Na opublikowanie wyników my musimy jeszcze poczekać półtorej miesiąca, bo one gdzieś tam mniej więcej w połowie marca będą zaprezentowane. Ja bym powiedział tak, bardzo się cieszymy, jeśli chodzi o ten zeszły rok i to zarówno jakby jeśli chodzi o wyniki, co oczywiście jest bardzo ważne, ale ponieważ jesteśmy głównie inżynierami, to bardzo się też cieszymy z tego, co udało nam się zrobić na tych własnych produktach. Wzbogaciliśmy tą listę referencyjną naszą. To było dla nas bardzo ważne, no bo to jest taki pierwszy pełny rok, gdzie funkcjonujemy z tym produktem, gdzie zaczynamy domykać te większe sprzedaże, jeśli chodzi o, o tych klientów końcowych. No i to nam się udało. I, no, nie mamy jak świętować, ale, ale jak tylko będzie to możliwe, to myślę, że, że będziemy świętować. To są trzy elementy, to znaczy po pierwsze jakby kontynuujemy ten rozdział działalności integratorskiej od działalności producenckiej i ten model sprzedaży przez dystrybucję i partnerów, no to on jest kluczowy, żeby w miarę szybko się skalować, tak? Budowa własnych zespołów, zwłaszcza tych za granicą, jest no i kosztowna i przede wszystkim długotrwała i tu liczymy, że uda nam się skrócić to, mając takiego partnera jak Nuvias. I to jest jakby pierwsza rzecz. Druga rzecz jest taka, że to jest umowa globalna, bo Nuvias, mówimy Nuvias G M B H, ale tak naprawdę Nuvias to jest paneuropejski dystrybutor, oni są bardzo mocni w dachu i w U K przede wszystkim. To są takie zespoły liczące po, po, po ponad sto osób. I my zaczynamy od dachu oczywiście, natomiast to jest takie, takie otwarcie, to o czym mówiliśmy wcześniej, no i to zaczyna się dziać, tak? I to jest jakby druga rzecz. No i ten rynek niemiecki jest dla nas ważny, bo ja tam mogę rzucać różnymi cyframi, ale z grubsza no to jest tak, że potencjał rynku jest mniej więcej jak dziesięć do jednego, jeżeli mówimy o porównaniu Niemcy z Polską, więc dlatego nam na tym tak bardzo zależy. To jest tak, że w Polsce czujemy się dobrze, bo, bo to jest <laughs> nasz dom, na tym rynku działamy bardzo długo. Jeszcze zbierając doświadczenie z poprzednich firm, no to niektórzy mają tutaj ponad dwudziestoletni staż. No i to jest taki, nie wiem jak to powiedzieć, dla nas to była taka pierwsza runda eliminacji, no to to jest po prostu must be, żeby się dostać do Ligi Mistrzów, tak? A, a teraz tam jesteśmy, no i to jest ten czas, na który długo, długo czekaliśmy, żeby, żeby udowodnić swoją wartość.
To jest standardowa umowa. Ta umowa zresztą była wzorowana na innych spółkach, z którymi Nuvias ma podpisaną dystrybucję. Oni po prostu tak wnioskuję, ponieważ to jest template, na którym pracowaliśmy i jakby różnice w tym template'cie to są raczej warunki typu płatności, jakieś tam licencje demo i tego typu rzeczy, które były doustalane. To raczej wnioskuję, że po prostu jest to schemat ich pracy. To jest umowa, która jest podpisywana na rok i jak obserwujemy tych dostawców, których Nuvias ma w portfolio, no to oni po prostu co rok prolongują to co najwyżej zmieniając delikatnie warunki w zależności od jakby wewnętrznych regulacji na rynku lub, lub renegocjując ceny. Tak? Ponieważ był to template i rozmawiamy raczej o długofalowej współpracy, chociażby dlatego, że my również inwestujemy w inside sales w Nuviasie i to są tego typu rzeczy. I jakby zważywszy na skalę tej inwestycji w postaci takiej, że to są ludzie, którzy mają okresy wypowiedzenia i tak dalej, to w ciągu roku nawet nie miałoby to sensu. Więc, więc tak jak mówię, bardziej podejrzewam, że jest to template, na bazie którego i tak jak mówię, tym bardziej, że znam, jesteśmy dosyć dobrze zaprzyjaźnieni z niemieckim producentem oprogramowania, dla którego też Nuvias jest wiodącym dystrybutorem i to jest dokładnie ta sama umowa, więc mamy takie dwa główne cele i powiedzmy jeszcze kilka e, takich uzupełniających. E, ten główny to jest oczywiście sprzedaż własnych produktów za granicą i w tym wypadku mówimy o rynku D A C H i e, tak jak wcześniej wspominałem też o rynku R W P G byłem. A, i to jest jakby jeden, jeden taki duży nasz cel. Drugi to jest rozwój sprzedaży w public cloudzie i tu rozumiem jakby dalszy rozwój tego partnerstwa z A W S-em. No w tej chwili jesteśmy liderem, jeżeli chodzi o taką technologię serverlessową i no, przepraszam, muszę wejść trzy słowa w, w tą technologię. Jej magia polega na tym, że to jest sposób budowy aplikacji, która nie wymaga infrastruktury, to znaczy ona jest taka autoskalowalna. Jeżeli obciążenie wzrasta, załóżmy, że jest to jakiś sklep e-commerce'owy i jego obciążenie wzrasta, bo nie wiem, czy jest promocja, czy poja-, przyrastają użytkownicy gwałtownie, to jakby ten system jest taki autoskalowalny, tak? W momencie, kiedy nie ma takiej potrzeby, no, on jest wygaszany i w związku z tym jego opłata w sensie kosztów utrzymania jest jakby bardziej zbieżna z aktualnym zapotrzebowaniem klienta. To jest o tyle ważne, że to bardzo obniża koszty wejścia, zwłaszcza dla startupów czy dla nawet dużych firm, ale w nowe obszary, bo nie wiąże się z taką inwestycją na dzień dobry pod tytułem, że musimy mieć bardzo dużo sprzętu, musimy wydać bardzo dużo pieniędzy na oprogramowanie i tak dalej, i tak dalej, w sensie licencyjnym.
No i widzimy, że to jest taki konik, który pozwala nam jakby otrzymywać coraz więcej zleceń na takie duże migracje. Duże migracje to ja mam na myśli, no w tej chwili na przykład realizujemy chyba największą, na pewno jedną z największych, o ile nie największą migrację w Europie, to jest firma William Hill brytyjska, która przenosi się z data center do, do A W S-u. Podpisaliśmy też umowę z jednym ze szwajcarskich banków i to, co też wcześniej komunikowaliśmy tam z jednym z międzynarodowych operatorów telekomunikacyjnych. To są, to są duże, duże wdrożenia, ale wygrywamy dzięki opanowaniu pewnej specjalizacji, która bardzo pozwala obniżać koszty. Dlatego te, te, te kontrakty jesteśmy w stanie przyjmować. Public cloud to jest jakby drugi sektor, który gwałtownie się rozwija i my chcemy w tym uczestniczyć. To są takie nasze największe dwa cele. Te, te takie uzupełniające, no to tak jak mówiłem, no dalej chcemy rosnąć organicznie jako integrator specjalizowany w Polsce i tu się, tu się nic nie zmienia, przy czym tu mówimy o takim rozwoju rzędu kilku, kilkunastu procent rocznie, rok do roku. No i myślimy o parkiecie głównym, tak? To, to jest jakby też, też ten moment, w którym czujemy, że, że to będzie dobry czas, żeby zmienić to otoczenie giełdowe. Nie, nie chciałbym się wypowiadać o całym rynku security, bo, bo się nie czuję kompetentny. My przypuszczamy, że to będzie taka kolejna faza tego rozwoju tego rynku, dlatego że w zeszłym roku to było takie troszeczkę pospolite ruszenie, w tym sensie, że skala pandemii nas zaskoczyła, dużo firm musiało się bardzo szybko przystosować do pracy zdalnej. No i to jest taki moment, w którym przede wszystkim w pierwszym rzędzie zabezpieczamy te takie potrzeby typu, żeby ta praca w ogóle była możliwa, żeby jakoś ją móc delegować, rozliczać, żeby udostępnić te dane, które tak naprawdę do tej pory cały czas były w firmie, a teraz no, one są wyniesione na zewnątrz, bo ktoś pracuje zdalnie z domu. I nawet jeżeli firmy wcześniej umożliwiały tę pracę zdalną, to nigdy nie na taką skalę. Więc to był taki moment na zasadzie działamy na już, na szybko, tam bardzo często było mało czasu. My się spodziewamy, że ten rok to będzie bardziej już taka stabilizacja, w sensie już ten pierwszy kurz opadł, no i to będzie raczej takie myślenie wśród firm pod tytułem ok, pewnie zostaniemy w tym trybie, jeżeli raczej sądzimy, że nie nastąpi powrót do tego, co było. To pewnie też jest specyfika poszczególnych branż, bo w niektórych branżach jednak ta tendencja do tego, żeby mieć tych pracowników na miejscu, będzie większa, ale myślę, że niektóre branże do-, doszły już do wniosku, że, że to nie do końca ma sens, daje też dużej oszczędności i, i trochę zwiększa pole manewru, chociażby powodując, że możemy rekrutować w całej Polsce, a niekoniecznie w miejscu, w którym się znajdujemy.
No więc jak ten kurz opadnie i oni dojdą do wniosku, że, że, że ta praca zdalna jest możliwa, już na pewno możliwa w większym zakresie niż do tej pory, no to zacznie się takie systematyzowanie typu myślenie, ok, no to wystawiliśmy te dane na zewnątrz, to teraz powinniśmy je zabezpieczyć. Nawet jeśli one są jakoś zabezpieczone, no to będzie sprawdzanie, czy one są szczelnie zabezpieczone, czy nie należy czegoś tam poprawić, zmienić. Czyli to będzie taki, my się spodziewamy, że to będzie taki rok tunowania tych systemów, zarówno jakby związanych z jakością tej pracy, tym performancem, jak i pod kątem bezpieczeństwa. No niestety to, to zwykle bywa tak, że jeżeli te ruchy są gwałtowne, to, to bezpieczeństwo raczej schodzi na drugi plan, bo jakby na pierwszym miejscu zawsze jest ta ciągłość działania, tak? Zresztą to jest trochę logiczne. Ja myślę, że ten rok to będzie ten rok, w którym jak już mamy tę ciągłość działania zapewnioną, to teraz skupimy się na bezpieczeństwie i na tym, czy te dane, które udostępniliśmy na zewnątrz, są, spełniają te normy, które sobie założyliśmy. O.